Boże, daj mi siłę, żeby mi się to chciało nagrywać. Ale mam zajebisty wstęp, nie? A, ale gdzie jest pudełko od tych słuchawek? No już to. Take a look at the mirror. Mam. Witajcie, w tym odcinku chciałem Wam zaprezentować test słuchawek. To jest pierwsza recenzja na polskim YouTubie. Q C Y T trzy! Zapraszam! To nie będzie standardowa recenzja jak u każdego innego, czyli powiedzą Wam, że te słuchawki grają od tylu do tylu decybeli, posiadają mikrofon, nie posiadają kabla. Gówno mnie to obchodzi. Najważniejsze, konkrety, jak się ich użytkuje, jakie są ich wady, jakie są ich zalety. No i oczywiście takie podstawy, jak co jest w pudełku, no to jest no, przydatna informacja, jakby nie patrzeć. W pudełku mamy instrukcję obsługi, papierologię, kabel do ładowania oraz same słuchawki, a dokładniej etui z powerbankiem, a słuchawki są w środku. Tutaj mamy etui, które jest powerbankiem. Jest wykonane z dość, no powiedzmy, nie bójmy się określenia tandetnego plastiku. Rysuje się strasznie i napis Q C Y zaczyna schodzić. Dodam, że posiadam te słuchawki tydzień i już zaczynają się takie cyrki. Najważniejsza informacja, słuchawki od razu po wsadzeniu tutaj zaczynają się ładować. Jak możecie, jak możecie zauważyć, tutaj mamy dwa piny oraz dwa piny mamy tutaj w etui. Po wsadzeniu słuchawki, słuchawka zaświeci się na czerwono, oznajmując, że zos-, zaczęła się ładować. Jak sparować słuchawki z telefonem? To jest kolejna bardzo ciekawa kwestia. Bo żeby sparować słuchawki z telefonem, musimy obydwie słuchawki wyciągnąć. O, mi już się automatycznie słuchawki sparowały. Ale jak to zrobić? Wyciągamy obydwie słuchawki i parujemy słuchawkę prawą, czyli R. Bo prawa słuchawka jest tak jakby słuchawką dominującą, która łączy i słuchawkę lewą, i całość do telefonu. Ważna informacja, jeżeli nie będziecie mogli sparować tych słuchawek, co należy zrobić? Trzeba trzymać przez dwadzieścia sekund na panelu dotykowym, aż pojawi się czerwona kropka. Po tych dwudziestu sekundach słuchawki zostają zrestartowane, a wtedy na, na pewno na bank już będziecie mogli się spokojnie połączyć ze swoim telefonem. Z ważnych informacji to to, że te słuchawki posiadają tutaj panele dotykowe. Jak to działa? Przejście w dół przycisza muzykę, do góry podgłaśnia, przytrzymanie najczęściej zmienia utwór, a podwójne kliknięcie włącza asystenta głosowego. A co mi się stało w palec? Robiłem z tą lampką i się przeciąłem. Czym się różnią takie słuchawki od takich słuchawek? Bardzo ważną kwestią. Popatrzcie, tutaj mamy taką odnogę i gumeczkę, a tutaj natomiast mamy to w całości. Jaka jest wada takiego rozwiązania? Jeżeli wsadzimy to do ucha, to idealnie końcówką trafiamy do kanaliku i przez to dźwięk będzie idealny, idealnie czysty, idealnie wyczute basy, idealnie wyczute Wysokie tony. Lecz jaki jest problem z tymi słuchawkami? Musicie sobie je włożyć idealnie do ucha i trafić w dziurę właśnie kanalika. Dlaczego to jest ważne? Bo w trakcie na przykład chodzenia, albo jeżeli krzywo wsadzicie tę słuchawkę, będziecie słyszeć normalnie, jakby to były słuchawki mono. Takie kompletne zero stereo, zero basów, zero wysokich tonów, wykastrowane totalnie słuchawki. Więc pamiętajcie o tym przy zakupie tych słuchawek, że musicie wsadzić te słuchawki bardzo dokładnie do ucha. Jak te słuchawki prezentują się? Prezentują się w taki oto sposób. Jest to dość krótka recenzja, nie ma tak naprawdę co mówić. Słuchawki są bardzo dobre, szczerze mówiąc. Kosztowały mnie na Allegro, podkreślę, sto, bodajże siedemdziesiąt złotych. Na AliExpress można je dorwać za sto trzydzieści. No to tak naprawdę, no to powiedzcie mi, jest jakaś alternatywa dla słuchawek wyglądających trochę jak AirPodsy? Jeżeli ktoś nie chce wywalać osiemset złotych na AirPodsy, a chciałby coś podobnego, zarąbista sprawa. I najważniejsze, porównania do innych słuchawek. Posiadacie Samsung Galaxy Budsy? Jeżeli tak, te słuchawki grają lepiej. Miałem, testowałem również. Posiadacie może AirPodsy od iPhone'a, od Apple'a? Te słuchawki również grają lepiej. I co jest najważniejsze, te słuchawki wytrzymują mi na baterii około cztery i pół godziny. Tak realnie. Tylko mamy jeszcze powerbanka, który daje nam około czterech dodatkowych cykli ładowania. Czyli w praktyce mamy jakieś osiemnaście godzin słuchania. Ważna też informacja, ile czasu te słuchawki się ładują. Producent podaje dwie godziny. Tylko ja się zastanawiam, kurna, jak trzeba te słuchawki rozładować, żeby ładować je dwie godziny? Bo ja nie wiem, szczerze mówiąc. Chciałem to przetestować, ale nie da się ich ładować dwie godziny. Od zera do stu procent w około czterdzieści minut się ładują słuchawki po wsadzeniu do etui. Ważną kwestią jest też to, że słuchawki posiadają swój mikrofon oraz system odszumiania. Jak możecie zauważyć, Samsung Level Active mają mikrofon tutaj. Więc jeżeli mamy ubrany, to sprawia to wrażenie, że tak naprawdę ten mikrofon powinien być lepszy, bo mamy go prawie przy ustach. Lecz okazuje się, że lepiej słychać mnie w tych słuchawkach niż w Active'ach. Więc mikrofon, rozmowa, rozmowa w autobusie, czy rozmowa, gdzie jest bardzo głośno, nie ma problemu, rozmówca na pewno będzie Was słyszał przez te słuchawki. Więc tutaj na bardzo duży plus. Czy jest jakaś alternatywa do dwustu złotych dla takich słuchawek? No ja chyba nie znalazłem, a starałem się tak naprawdę przegrzebując AliExpress i Allegro. Więc serdecznie polecam te słuchawki, są naprawdę świetne. Active'y służyły mi jakieś pół roku i po pół roku bateria trzyma niecałą godzinę. Zobaczymy, jak będzie z tymi. Jeżeli chcecie, abym zrobił test tych słuchawek po pół roku, to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście nie omieszkam dokonać takiego testu. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania oraz polubiania tego filmiku. Pamiętajcie, że nadal trwa konkurs, w którym możecie wygrać sprzęt warty trzy i pół tysiąca złotych.
będzie, jest tutaj w karcie. Więc jeżeli chcielibyście, no to zachęcam Was. Nagrody są tutaj na półce przygotowane dla Was, czekają. Więc do zobaczenia następnego odcinka. Cześć!